To tu stoi. I teraz będziemy mieli dla Was wodę, banany i ciastka. I od razu pytanie takie, czy może ktoś chce wodę już teraz sobie wziąć? Tak. Bo nie ma. Może będzie potrzebował. Tak jak ktoś będzie chciał, to po prostu to potem po przemówieniu, tak powiem, ręka w górę.
Jest w rzece.
No i co, ja teraz oddaję głos.
Słuchaj, będzie. Raz, dwa, trzy.
Miłość!
Miłość! Raz, dwa, trzy.
Gdańsk!
O, dobra, poszło, dzięki. Aha, i wszystko to jest finansowane z Urzędu Miasta Gdańska.
Pomorza. Proszę tutaj. Krótko mówiąc, proszę Państwa, pojedziemy sobie wzdłuż kanału Raduni. I to ma 13,8 km. No rzeczywiście zrobimy to.
No bez KK kasku nie wiem jak to.
Myśli z głów lecą nam jak latawce.
Z drugiej strony Niemcy, przede wszystkim miejscowi Niemcy, stanowczo nie chcieli mieć nic wspólnego z Polską, powiedzmy sobie. Z prostej przyczyny musicie pamiętać o tym, że w okresie na początku XX wieku żyło tutaj ledwo 7% Polaków.
Zamknięte drzwi, zamknięte drzwi, czasu nie kupi się. Ja go kradnę, lubię tak jak ty, lubię tak jak ty, lubię tak jak ty, być tu i tam. I nie wierzę w nic, i nie wierzę w nic, i nie wierzę w nic, co mówią nam. Nim zajdzie w nas, nim zajdzie w nas, za dużo zmian, złych zmian. Celujemy w nich, celujemy w nich, bang, bang. Trafione, nim zajdzie w nas, nim zajdzie w nas, za dużo zmian, złych zmian. Nim zajdzie w nas, nim
Jest umieszczony właśnie na tym oto domu. Mniej więcej na wysokości wałów. Jakby to jest taka legenda, powiedzmy, gdańska. Obok, proszę Państwa, znajduje się bardzo ciekawy kościół. To jest kościół Franciszkanów, jeden z największych kościołów gdańskich. On jest się drugi co do wielkości, moi drodzy.
No weź więcej, weź jeszcze za mnie.
Tego
Wziąłem. Wziąłeś, tak? Dobra. <laughs>
Kupi się. Ja go kradnę, lubię tak jak ty, lubię tak jak ty, lubię tak jak ty, być tu i tam. I nie wierzę w nic, i nie wierzę w nic, i nie wierzę w nic, co mówią nam. Nim zajdzie w nas, nim zajdzie w nas, za dużo zmian, złych zmian. Celujemy w nich, W dni bang, bang. Trafiony, nim zajdzie w nas, nim zajdzie w nas, za dużo zmian, złych zmian. Nim zajdzie w nas, nim zajdzie w nas.
Płyta, ta płyta to jest po prostu herb bractwa pogrzebowego, który do dzisiaj ocalał. Niestety naszych czasów PRL-u nie przetrwał dom przedpogrzebowy, dzieło Aleksandra Bielefelda. Tak, chrześcijański. Salwator od nazwy tego kościoła, o którym mówiliśmy, zachowało się tylko, w którym można było transportować materiały do budowy na przykład tego sklepienia. Koło wchodziło do góry, dzięki temu napędzano to urządzenie.
Za dużo zmian. W centrum dziś groźnie ja, w środku lasu ludzie tu bawią się w dziki zachód, a ja niczego się nie muszę bać. Chcę żyć jak ty, według własnych dziwnych praw.
Będę mijał z lewej.
Idę po swoje, póki nam jasno świeci słońce.
Jak tam, Marku?
Lubię tak jak ty, lubię tak jak ty, lubię tak jak ty, być tu i tam. I nie wierzę w nic, i nie wierzę w nic.
Moi drodzy, znajdujemy się teraz w Parku Oruńskim. W Gdańsku w okresie międzywojennym albo jeszcze za czasów kajzerowskich, ale jeszcze wcześniej bardzo dbano o zieleń, żeby miasto, gdzie mieszkańcy mogli po prostu wśród przyrody wypocząć. Znajduje się tablica poświęcona Janowi Jakubowi Hafnerowi.
Zamknięte drzwi, zamknięte drzwi, czasu nie kupi się. Ja go kradnę, lubię tak jak ty, lubię tak jak ty, lubię tak jak ty, być tu i tam.
No, musiała się poprawić, musiała. Tak.
I nie wierzę w nic, i nie wierzę w nic, i nie wierzę w nic, co mówią nam. Nim zajdzie w nas, nim zajdzie w nas, za dużo zmian, złych zmian. Celujemy w dni, celujemy w dni, bang, bang. Trafiony, nim zajdzie w nas, nim zajdzie w nas, za dużo zmian, złych zmian. Nim zajdzie w nas, nim zajdzie w nas, za dużo zmian. W centrum dziś groźnie ja, w środku lasu ludzie tu bawią się w dziki zachód, a ja niczego się nie muszę bać.
Dobra, to mija. Ale wszystkich.
Chcę żyć jak ty, według własnych dziwnych praw. Idę po swoje, póki nam jasno świeci słońce. Lubię tak jak ty, lubię tak jak ty, lubię tak jak ty, być tu i tam.
Chwila, no.
I nie wierzę w nic, i nie wierzę w nic, i nie wierzę w nic, co mówią nam.
A jak nie widzę, to ludzie będę filmował. To jest.
Nim zajdzie w nas, nim zajdzie w nas, za dużo zmian, Złych zmian.
Dobrze, super.
Celujemy w dni, celujemy w dni. Bang, bang.
Dawaj, dawaj, bo na ciebie czeka.
Trafione, nim zajdzie w nas, nim zajdzie w nas.
No.
Za dużo zmian, złych zmian. Nim zajdzie w nas, nim zajdzie. Lubię tak jak ty, lubię tak jak ty, lubię tak jak ty. Być tu i tam. I nie wierzę w nic, i nie wierzę w nic, i nie wierzę w nic, co mówią nam. Nim zajdzie w nas, nim zajdzie w nas. Za dużo zmian, złych zmian. Celujemy w dni, celujemy w dni. Bang, bang. Trafione, nim zajdzie w nas, nim zajdzie w nas. Za dużo zmian, złych zmian.
No, jest.
Nim zajdzie w nas, nim zajdzie w nas. Za dużo zmian.
Czyli Denkmal, czyli pomnik. W każdej miejscowości w Niemczech, we Francji, w Austrii, w Czechach znajdziecie to.
Kupi się, ja go kradnę. Lubię tak jak ty, lubię tak jak ty, lubię tak jak ty. Być tu i tam. I nie wierzę w nic, i nie wierzę w nic, i nie wierzę w nic, co mówią nam. Nim zajdzie w nas, nim zajdzie w nas.
To jest błyskotliczne, wiesz co?
Za dużo zmian, złych zmian.
I jeszcze banany są.
Jeszcze nie
Celujemy w dni, celujemy w dni.
Nie no, nie.
Bang, bang. Trafione, nim zajdzie w nas, nim zajdzie w nas. Za dużo zmian, złych zmian.
Lajkowania i co? I dziękuję Wam bardzo, że się nie przestraszyliście tej pogody od wczoraj, prawda?
Nim zajdzie w nas, nim zajdzie w nas.
I naprawdę szacun dla Was, że przyjechaliście, brawo.
Za dużo zmian.
Także bardzo dziękujemy i do zobaczenia następnym razem.
Centrum dziś grozi nam.
Brawa dla organizatorów. Brawa dla was. Brawa dla was.
Ludzie tu bawią się w dziki zachód, a ja niczego się nie muszę bać.
Machamy, machamy, machamy. O, o poza Elbląg, tak? Okej, dobra.
Chcę żyć jak ty, według własnych dziwnych ram.
Do widzenia.
Idę po swoje drogi nam.
Do widzenia.
Jasno świeci słońce.
Będzie na filmie.
Lubię tak jak ty, lubię tak jak ty.